Trwają zimowe ferie dla dzieci i młodzieży. Centrum Kultury i Rekreacji zaprasza na zajęcia kulturalne i rekreacyjne do siedziby centrum oraz na salę sportową przy ulicy Moniuszki 11. Szczegółowy program można znaleźć na stronach internetowych oraz na plakatach. Zapraszamy. Po raz pierwszy w tym roku do Wschowy zawita Polska Światłoczuła. Zapraszamy na projekcję filmu Chce się żyć Macieja Pieprzycy. Film ten został zauważony na festiwalach w Montrealu i w Gdyni. Projekcja tego obrazu odbędzie się wyjątkowo, bo w niedzielę 9 lutego o godzinie 18 w sali widowiskowej Centrum Kultury i Rekreacji. Nadal trwają, chociaż zbliżają się nieuchronnie do końca, rozgrywki halówki w drugiej lidze. Zapraszamy 8 i 9 lutego na kolejne mecze w ramach tych rozgrywek. Również siatkarze amatorzy rozpoczęli ostatni akt rozgrywek ligowych, czyli rundę finałową. Zapraszamy w kolejne środy na ich kontynuację.